Witam serdecznie wspaniałych związkowców, Polaków i patriotów. Pozdrawiam w imieniu Ligi Obrony Suwerenności. Moi drodzy, wiele poruszono tutaj ważnych problemów. Od oświaty poprzez chociażby te produkty własne, gdzie zachodnie hipermarkety chcą się podpisać pod naszą pracą i czerpać z nich kreciowe zyski, nie ponosząc żadnych nakładów. Moi drodzy, dzisiaj patriotyzm to jest walka o podniesienie najniższej płacy, o zniesienie tego zapisu o 67 latach pracy dla każdego. Dzisiaj te wszystkie postulaty, które podnosicie, które podnosimy, bo ja też jestem człowiekiem pracy, to jest patriotyzm, ponieważ większość zysków, większość pieniędzy, która jest w Polsce wypracowywana, wyprowadzają zagraniczne przedsiębiorstwa, koncerny, konsumują bez opodatkowania, bez partycypowania w kosztach utrzymania polskiego budżetu, wyprowadzają za granicę. Dzisiaj musimy walczyć o to, żeby jak najwięcej pieniędzy zostało w Polsce. A rządzący niech zaczną oszczędności od siebie, od likwidacji rozdętych, nadmiernych przywilejów władzy, od rozrośniętej biurokracji, od marnotrawienia pieniędzy na bankiety, na podróże, na życie w luksusie. Dla siebie i dla swoich rodzin. Od tego niech zaczną. Niech zaczną też od opodatkowywania wreszcie zachodnich hipermarketów i koncernów, a nie od tego, żeby dławić i dusić polskiego przedsiębiorcę i wyzyskiwać bezwzględnie polskiego pracownika. Bo na to zgody nie ma. Jesteśmy z Solidarnością i będziemy z Solidarnością. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie was wszystkich. Dziękujemy.